Nie wiem, sprawy rozwodowe, mogły wykorzystywać to jako swego rodzaju dowód. Teraz każdy będzie przyjmował retorykę pod tytułem wszystko jest fejkiem, więc zastanawiam się, w jaki sposób w ogóle można autoryzować treści i wierzyć, że to, co widzimy, jest prawdą.
Tak. Wiesz co, myślałem na ten temat bardzo dużo, no bo to ta sytuacja już trwa i jakby rozmawiałem z wieloma osobami i wspólnie doszliśmy do takiego czegoś, co moim zdaniem jest najbardziej sensowne i odpowiada na to pytanie. Na chwilę obecną sztuczna inteligencja, fejkowanie na wysokim poziomie jakichś tematów w Photoshopie, to wszystko, co jakby idzie w parze z technologią, to jest sposób jeszcze zbyt świeży, moim zdaniem, na to, żeby yy, były na to już jasno określone sposoby zwalcza- zwalczania tego. Wydaje mi się, że jak te tematy będą miały pięć lat, siedem, dziesięć, yy, to oczywiście to jest w cudzysłowie, bo może to będzie za dwa miesiące, to powstaną narzędzia do łatwego weryfikowania tego, do sprawdzania tego yy, i, i, i jakieś inne rzeczy, o których ja nie mam pojęcia, bo pewnie będą za to odpowiedzialni bardzo inteligentni ludzie, którzy po prostu staną po tej dobrej stronie, czy coś w tym stylu. I to się tyczy też, yy, wpadliśmy na takie troszeczkę porównanie jak kryptowaluty. One w momencie, kiedy pojawił się Bitcoin, kiedy one były wszystkie świeże, te kryptowaluty, to one były w żaden sposób niekontrolowane. Tego się nie dało w żaden sposób sprawdzić. To było jest i nie ma. Natomiast zauważ, że z każdym rokiem egzystowania tych kryptowalut w świecie gdzieś zaczyna się pojawiać nad tym coraz większa kontrola. Ona oczywiście nadal nie jest gdzieś tam pełna, natomiast zaczyna się pojawiać i jest to na skutek, pojawia się na skutek narzędzi po prostu do kontrolowania tego i zainteresowania się służb tym, że takie coś ma miejsce.
Mhm.